W tym filmie po raz pierwszy wyszedłem na strefę eventową na rapy.pl. Oprócz tego przypominam o streamie dzisiaj o 18:00. Film był naprawdę ciekawy, dlatego polecam oglądać do końca. Siema widzowie, witam was w już siódmym odcinku z rapy.pl. Poprzedni odcinek przyjął się niestety nieco gorzej, więc mam nadzieję, że ten już się przyjmie lepiej, że poprzedni tylko miał takie gorsze wyświetlenia, bo jeżeli nie, to trzeba będzie uciekać z płonącego statku, bo takie kurczę nędzne wyniki to są. I przeniesiemy się na przykład na jakieś JJ SMP albo na Lifestyle'a zwykłego, ale no ja mam nadzieję, że ta seria potrwa jak najdłużej, bo mi się tutaj box bardzo podoba, nie chciałbym stąd wychodzić, więc widzu, jeżeli ty też chcesz, żeby ta seria dłużej trwała, to zostaw lajka, możesz też suba zostawić, żeby ta seryjka potrwała jak najdłużej. I w ostatnim odcinku, jak wiecie lub nie, zabił mnie cheater. A przynajmniej podejrzewam, że miał cheaty, bo tak latał, no widać było, że coś dziwnego z nim jest. Więc zgłosiłem to na ticket, miałem nagranie, bo akurat nagrywałem wtedy film, zresztą to jest na filmie, jak nie widzieliście, to możecie zobaczyć, jak to wyglądało. I proszę bardzo, zgłosiłem to na tickecie, więc tam da da dam, backup odbierz i mamy wszystkie nasze itemki. Dlaczego butów nie mamy? A, bo buty nam chyba, tak, buty i klatę nam zwróciło, jak zdedaliśmy. No i proszę bardzo, mamy nasze itemki, a nawet kilof, posłuchajcie, mam lepszy od mojego aktualnego, więc czekaj, ta ósemka naprawdę kosztuje grube siano na rynku chyba, z tego co wiem. Ósemka za 400, no czekaj, piniata pojawi się na strefie PvP. Dobra, to ten kilof sobie odłożymy. I teraz jak widzicie tutaj na górze aktualnie trwa Keep Inventory na strefie eventowej, więc możemy pójść na eventówkę, tam coś spróbować pozabijać, bo ja naprawdę mam, kurczę, te itemki nie najgorsze. Więc zobaczymy, zobaczymy. Ja w sumie sobie zrobię warp eventowa i zobaczymy. No właśnie, tu jest Keep Inventory, to teraz się pełno ludzi bije, ale jest jakiś w ogóle w trzynastkach. To jakiś diamentowy. Niektórzy są mocni, niektórzy nie. Różnie, różnie, różnie bym powiedział. Dobra, tego bijemy. Tego, to jest nasza szansa. Dobra, próbuję się na drabinkę wbić. Nie dam mu. Nie damy mu. On już ucieka, patrzcie. Czekaj, options, music and sounds. Na 3 dychy. Miałem ten, dźwięki w ogóle wyłączone. Ej, typ z setem busza mnie bije w ogóle. To sobie padniemy. <laughs> Dobrze, że keep inventory jest. O, patrzyłem na F5. No i padłem, ale jest keep inventory, tak? Dobrze, że pierwszy raz padliśmy, bo tak się bałem trochę, czy będzie to keep inventory i nawet, słuchajcie, rankingu nie zabiera z tego, co widzę, więc naprawdę fajnie. Można sobie chodzić, dedać nieskończoną liczbę razy. Więc dobra, idziemy sobie jeszcze raz. I zobaczmy, tak? Czy tutaj ktoś taki słabszy, kogo byśmy mogli spróbować zabić?
Tylko ja bym sobie chciał chyba kupić z rynku przedtem. Dobra. Wrócę sobie na spawna na chwilę. Wezmę ten mój kilof 8 i wystawię go za 400, no bo tam widziałem jakieś po 400 te kilofiki, to coś się sprzeda. I jeszcze, co byśmy mogli sprzedać? Mamy 20 gemów, więc może w sklepie za gemy sobie kupimy jakieś odłamki kosmosu na przykład. Ciekawe. Na nic mnie nie stać jak zwykle, no tych gemów sporo trzeba mieć. Ale dobra, poczekamy, aż się kilof sprzeda, bo chciałbym sobie jakiś lepszy miecz kupić w końcu. Zobaczmy sobie rynek. Od najmniejszej ceny, nie, nie narzędzia, miecze. Od najmniejszej ceny taką... O, kurczę. Tutaj Wenus. Wenus nawet za 650. A pod ulepsz ile kosztuje? 512. No to się chyba już bardziej ulepszyć mi po prostu opłaca. Weźmiemy sobie slash ulepsz i po prostu sobie ulepszymy ten mieczyk. I z tą ósemeczką już chyba nawet coś będziemy mogli zdziałać, tak myślę. Tutaj w ogóle jakieś dwójki wybiega. I go trafić nie mogę. Ja jestem tragiczny w tą grę, naprawdę. No, halo? No nie, jak mi fraga zabrał. Może zabiję chociaż, co? Nie, nie zabiję. Poczekaj, o, zabiłem! Pierwsza ofiara! Let's go! Tam jakiś słabszy, ale nie wiem. <laughs> Teraz wychodzi, jakim jestem drewnem w tą grę, teraz jak wyszedłem. To widać wszystko. Ojejku, on ma lepsze itemki ode mnie. No, ach, padniemy, kurde. Ale pierwsze zabójstwo zrobiliśmy, nareszcie. Zobaczcie, jakiego mam zrytego seta. Dobrze, że zwróciłem uwagę, bo bym mi padł w ogóle. I o 18 streamek, zapomniałem powiedzieć. I on będzie o 18, a między 18 a 20 też trwa Keep Inventory. Więc jeszcze będziecie mieć więcej okazji, żeby się pośmiać z tego, jakim drewnem jestem w Minecrafta. Juhu. Popróbujmy pozmieniać CH na przykład. Żeby zobaczyć, czy na innych CH na przykład... Słabsi, słabsi, dużo słabsi tutaj wybiegają. To ja chyba byłem na jakimś CH tryhardów, bo tutaj zobaczcie, tutaj w ogóle typ z czwórkami, którego i tak nie mogę trafić. Tutaj jakiś taki mieszany, ale też gorszy ma ode mnie, ale co ja robię, naprawdę. Wstyd mi, wstyd mi.
O, zabiłem! Czekaj, tego spróbujemy. Ale siadło, ale siadło. Pyk. Cyk. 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 I już ora. I orka, orka. Cyk. Dawaj, no nie uciekniesz, nie uciekniesz, stary. Nie, ten kubir mi zabierze fraga, to ja nie wiem. Zabił on. No nie. Ale dobra, jest lepiej, jest lepiej. O, mam 390 hajsu. Sprzedał się kilof mój chyba. I tutaj ogólnie przez minutę biłem się z ludźmi z pomocą kilofa i zastanawiałem się, dlaczego nic im nie zadaję. Coś tutaj jest? Jakieś generatory może? A ja w ogóle z kilofa go biłem. Tu jest jakiś generator. Możemy to kopać? Nie, nie możemy. A bo to trzeba chyba tym specjalnym kilofem, ja widziałem na rynku. O! Ale ograny! Dobra. Tu jest ten, tu jest szkło. No nie, to się teraz wpakowałem. Dobra, padam, padam. Aha, jajaj. Dostał. Gonimy tego. O, on jest słaby. Dostał znowu, dostał, dostał, dostał. Dostał. Pyk. Dlaczego tacy ludzie się wbijają i zabierają fragi? Tutaj są... To jest sprawa między nami, panie. W generatorze jestem. A to trzeba specjalny kilof do tego. Czy jakaś dobra dusza mnie rozkopie? XD. Co się stało? Ej, jak ja teraz stąd wyjdę? O, dobra, rozkopał mnie napierak. Ale to niewiele mi. Patrz, uciekłem! Nie gadaj! Może tego chociaż sobie zabiję.
Nie wiem, ja teraz ogień dostałem, to się... Jak się jest podpalonym, to się dużo wolniej biega. Dobra, spadł. Też nie dał rady, tak samo jak ja. A on teraz tędy chce wskoczyć. Ale nie da rady, dokładnie! Można raz na minutę używać, stary. A on jeszcze raz chce na... Nie, myślałem, że jeszcze raz chce na launchpada. A on chce sobie pokopać po prostu. Zabiłem nareszcie i dostałem mrozek jakiś. Ciekawe, co to jest. Let's go! I nawet nie padłem. Ten mrozek mam nadzieję, że się nie traci po śmierci, bo za chwilę zdedam pewnie. Oj, to było chyba najgłupsze, co mogłem zrobić, hitanie tego typka. Bo nie dość, że sobie anti-logout nabiłem, to jeszcze go wkurzyłem. Mam nadzieję, że tego mrozka nie stracę. A stracę go, a bo zdedam na pewno, tak? Pytanie, czy go stracę. Dobra, zjem. Cyk, cyk. Biegniemy. Aha, to jest ten, to jest ten. Ale została nam śnieżynka, let's go. Rynek to pewnie coś do ulepszania, tak jak te elementy kosmosu, ale one chyba tanie są z tego, co widzę tutaj. W ogóle te wyjątkowe kilofy za bezcen chodzą. Ciekawe, to moglibyśmy w sumie spróbować. O, tutaj najtańsza za 150, to fortuny się na tym nie dorobimy. Dobra, to zdobyliśmy tą śnieżynkę i tym fajnym akcentem skończymy ten odcinek. Pamiętajcie o live'ie dzisiaj o 18:00, więc widzimy się jeszcze dzisiaj. A na razie do zobaczenia. Siemka!